To były takie fajne mistrzostwa, dość wyrównane biegi, no bo w sumie na tym najbardziej mi zależało, żeby te biegi były dobre i na dobrym poziomie.
Dobrowolski pada poza konkurs. Niestety został zdyskwalifikowany reprezentant tomaszowskiej Pilicy za po prostu dotknięcie pachołka na wirażu w
Dużo fajnej i zdrowej rywalizacji między nami i myślę, że też dużo fajnych emocji. To jest taki dla nas sezon, który dopiero się rozpoczyna, bo realnie patrząc te najważniejsze imprezy dopiero przed nami.
Zajmował bardzo wysoką pozycję, a w tej chwili na prowadzeniu Szymon Wojtakowski przed Piotrem Dąbrowskim na dystansie 1000 metrów biegu poza konkurs.
Jeżeli dobrze liczę, to wydaje mi się, że 9 medali Mistrzostw Polski jak dotychczas, więc fajnie było porywalizować, poczuć tej rywalizacji troszeczkę przed tymi najważniejszymi startami dla nas.
Podopieczny Jakub Nowak Nicea Tomaszów, 41. zawodnik punktacji wielobojowej.
Udało się wykonać plan w 100% i zdobyć Mistrzostwo Polski, chociaż muszę przyznać, że nie było łatwo, bo dzisiaj i Damian Żurek, i Piotr Michalski pojechali też rewelacyjne biegi. Dzięki temu można było się bardzo fajnie pościgać, ale mimo to fajnie, że udało się utrzymać to pierwsze miejsce.
Oczywiście w naszych zawodach arena należała do dzieci. Otwarty z Tomaszowskiej Gimnazjum przywieźli Amelia Rusek i Piotra Tomasza i Aleksandra Błoziuk.
Mamy teraz chwileczkę przerwy, wracamy na parę dni do domu, żeby odpocząć, a potem zabieramy się od nowa do roboty. Jest to taki okres wolniejszy od zawodów, czyli możemy się skupić typowo na treningu. I właśnie po to, żeby już od stycznia móc wystartować w Mistrzostwach Europy, potem w Pucharach Świata i Mistrzostwach Świata.